Hej, hej! Dzisiaj w odcinku trochę nietypowy temat, bo porozmawiamy sobie co nieco o kryształach kyber, a przede wszystkim o ich kolorze i o tym, jak wpływają na kolor miecza świetlnego. Poruszymy też temat tak zwanego krwawienia kryształów. Wiem, że zadawaliście o to wiele pytań, zatem koniec czekania. Jedziemy z tematem, bo nowy kanon dość sporo powiedział o kryształach kyber. Jak pewnie pamiętacie, zgodnie z porządkiem przedstawionym w legendach, kolor miecza zależał od użytego w nim kryształu, których do wyboru były dziesiątki oczywiście. O ile filmy nie rozwijały tego tematu, to szczególnie gry takie jak na przykład Jedi Outcast czy Jedi Academy dawały graczom pełne pole do popisu. Gracze wybierali swoje kolory, ja sam popylałem z jakimś tam żółtym albo pomarańczowym mieczem. Kryształy miały z góry narzucony kolor i swoją własną nazwę. Był Pontyt, Bondar, Opila i naprawdę wiele, wiele innych. Może kiedyś zrobię materiał o tych najbardziej znanych kryształach z legend. Zapraszam zresztą na stronę ossus.pl, jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych starokanonicznych kryształach. W każdym razie kanon poszedł w innym kierunku. Według mnie, nawet w ciekawszym kierunku. Zdecydowano o ograniczeniu wszystkich kryształów do jednej wspólnej nazwy – kyber, którą określano wszystkie te rzadkie kamienie. Tak samo jak w legendach, znane były one z posiadania właściwości związanych z mocą. Kryształy kyber z początku były bezbarwne i otrzymywały swój kolor dopiero po zespojeniu z użytkownikiem miecza, który owy kryształ zdobył. Najczęściej otrzymywanymi kolorami były niebieskie oraz zielone. Kryształ wiązał się ze swoim właścicielem. Sithowie z kolei pozyskiwali kryształy do swoich mieczy na przykład poprzez odebranie miecza któremuś z Jedi. Nawet jeśli Sith pozyskał kryształ nienależący do jakiegoś Jedi, to musicie wiedzieć, że kryształy emanowały naturalnie jasną stroną i użytkownik ciemnej strony musiał jakoś nagiąć ten kryształ do swojej woli. Zatem poddawali je procesowi właśnie tak zwanego krwawienia, który polegał na skażeniu kybera mocą ciemnej strony mocy. Jednym z efektów owego skażenia ciemną stroną, czy jak powiedzieliśmy skrwawienia, było to, że kryształ przybierał kolor czerwony. Skrwawienie to był rytuał, który dla Sithów oznaczał swego rodzaju potwierdzenie oddania się ciemności. Krwawienie wiązało się z zadawaniem kryształowi bólu, gdyż kybery to nie były jakieś tam kamyki. One były na swój sposób żywe i mogły odczuwać cierpienie. Cały proces musiał odbyć się w miejscu silnym w ciemną stronę, tak aby połączyć siłę Sitha z aurą tamtejszego mroku, a następnie skazić kryształ gniewem, aż do chwili, gdy ów gniew stanie się nie do zniesienia dla kryształu. Wiem, że to brzmi tak trochę dziwnie, ale jak się nad tym zastanowić, to ma trochę sensu. Wówczas rozpoczynało się właśnie krwawienie i kryształ stawał się czerwony. W czasie rytuału sithowski adept miał wizje, które były odzwierciedleniem jego wątpliwości, a jeśli udało mu się je przezwyciężyć, wówczas wszystko kończyło się sukcesem i umożliwiało stworzenie własnego miecza świetlnego o czerwonej klindze. Proces ten przedstawiony został po raz pierwszy w serii komiksowej Darth Vader, Mroczny Lord Sithów, gdzie to Vader stoczył pojedynek z mistrzem Jedi Kirakiem Inflą na księżycu Aldolim. Sith po dłuższym czasie pokonał przeciwnika i zabrał jego kryształ, a następnie zgodnie z pierwotnym zamiarem poddał całemu procesowi krwawienia, aby stworzyć swój późniejszy miecz. Wiadomo także, że Vader poddał krwawieniu kryształy Kyber, które dostarczył mu Galen Erso za czasów, gdy pracował dla Imperium Galaktycznego. Niewielu wie także o tym, jak przebiegał ów proces w przypadku Kylo Rena. Ben Solo po przejściu na ciemną stronę nie musiał tak jak Vader zdobywać nowego kryształu, lecz zwyczajnie użył tego samego, z którego korzystał pod skrzydłami Luke'a Skywalkera. Przelał do niego całą swoją frustrację związaną z dziedzictwem, którego odpowiedzialność wciąż przychodziło mu dźwigać. W efekcie, tak samo jak zwykle w tego typu przypadkach, zmieniając kolor kryształu na krwisto-czerwony. Zresztą miecz Kylo Rena to ciekawy temat na osobny mini odcinek. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki zobaczyć na kanale. A korzystając z przerwy, zaproszę Was do osusowego podcastu, jeśli lubicie takie moje gadanie oczywiście. Warto zafollowować na Spotify, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że istniał także proces odwrotny do krwawienia, który pozwalał na pozbycie się czerwonego koloru, takie uleczenie kryształu. Przeprowadziła go m.in. Ahsoka Tano, kiedy to podczas pojedynku z szóstym bratem zmieniła kolor jego kryształów na biały. Co ciekawe, ostrza mieczy nie wróciły do pierwotnego koloru, tylko stały się właśnie białe. Fakt ten można interpretować rozmaicie. Może oznacza to, że białe kryształy stały się tak jakby, no nie wiem, podatne na zbudowanie nowej więzi z nowym użytkownikiem? Dajcie znać, jak wy to interpretujecie. Chętnie poczytam wasze opinie. Kanon kanonem, ale jednak mało kto pamięta, że pierwszy raz proces zmiany koloru kryształu pojawił się w legendach. W książce Odpływ Paula Kempa możemy przeczytać, jak Jaden Korr zmienia czerwony kryształ w żółty, co nazwane zostało czyszczeniem. Nie był to jednak wtedy często spotykany w uniwersum zabieg i mamy kolejną rzecz, którą kanon bierze z legend. <laughs> Nieźle, co? Spodobał wam się odcinek? Koniecznie nie zapomnijcie dać łapki w górę. No i jeśli chcecie, to zasubskrybujcie kanał. Lecimy do 100 tysięcy subów. Zapraszam też na stronę ossus.pl, gdzie na pewno znajdziecie masę interesujących was informacji z uniwersum Star Wars. Uśmiechajcie się często, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.